A my znowu na spacerku, kolejnym już. Tylko się Czaruś zaciekawił roślinkami. I na razie nie chce spacerować. No, idziemy? A co ty tam masz? No to przejdziemy naokoło, dobrze. Opa. Gdzie ty mnie prowadzisz? No idź, idź, idź. No prowadź jak prowadzisz. No co, tu nie zostaniemy. Idź, idziemy? No, idziemy? No idź. Ale nie, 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 tam nie pójdziemy, no. Jak ja tam wejdę? No zobacz. Jak ja się... Czaruś. Ja się tu nie wdrapię. No chodź, chodź, wracaj. Ja się tu nie wdrapię. No to wracamy? No to chodź. No, idziemy?